Wielce czcigodni i szanowni Państwo, umiłowani Państwo studenci, pragnę bardzo serdecznie podziękować wszystkim Państwu z organizacji zakładowej N S Z Z Solidarność Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Jana Pawła drugiego oraz Katedrze Pedagogiki Chrześcijańskiej naszej Alma Mater, zarówno za zorganizowanie tej konferencji, jak też i za przygotowanie całego bogatego programu odwiedzin relikwii błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki w progach naszego uniwersytetu, niezwykłej postaci człowieka, kapłana Chrystusowego, studenta K U L-u, kapelana Solidarności Polskiej i męczennika systemu komunistycznego w P R L-u, za wierność Bogu objawionemu w Jezusie Chrystusie i Kościołowi Świętemu oraz narodowi i Ojczyźnie Polsce. Powstaje pytanie, czy słusznie nazwano księdza Jerzego męczennikiem totalitarnego systemu marksistowsko-leninowskiego? Uzasadnienie pozytywnej odpowiedzi na to pytanie pragnę przeprowadzić w tych ramach czasowych, wprawdzie w zaplanowanych przeze mnie dwóch punktach, pierwszym formalno-prawnym i drugim merytorycznym, ale w trakcie przygotowań musiałem z przykrością stwierdzić, że realnie możliwe będzie tylko zaprezentowanie tego pierwszego punktu, czyli formalno-prawnego, w świetle badań źródłowych odtajnionej dokumentacji. Błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko przyszedł na świat, działał jako kapłan rzymskokatolicki i poniósł śmierć męczeńską w okresie panowania w naszej ojczyźnie Polsce P R L-owskiego komunizmu. Stąd teza jest nadzwyczajnie oczywista i w świetle dokumentów, choćby tych, które mamy obecnie do dyspozycji, niemożliwa do zakwestionowania. Przywołajmy jednak kilka ważniejszych dokumentów. Plan R Urzędu do Spraw Wyznań z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku, to znaczy plan represyjny, względnie plan represji kleru rzymskokatolickiego. W planie tym represje powinny w zasadzie być stosowane za, między innymi, po pierwsze, naruszanie przez władze kościelne i kler dekretu o organizowaniu i obsadzaniu stanowisk kościelnych. Po drugie, Za działalność i propagandę antypaństwową, wrogie kazania i listy pasterskie, nielegalne zgromadzenia, organizowanie ekscesów i tym podobnie. Po trzecie, represjonowanie księży pozytywnych. Zaś główne kierunki represji miały skutkować między innymi zmniejszeniem liczby duchowieństwa i zakonników i zmniejszeniem instytucjonalnych i społeczno-politycznych możliwości oddziaływania hierarchii kościelnej na kler i społeczeństwo. W planie tym nasz ówczesny Katolicki Uniwersytet Lubelski miał ewentualnie utracić obiekty, zatrzymane nominacje, wstrzymać rozbudowę gmachu Biblioteki K U L i przydział materiałów budowlanych, negatywnie załatwić wnioski kierownictwa K U L w sprawie wprowadzenia centralnego ogrzewania w gmachu K U L, zlikwidować Towarzystwo Przyjaciół K U L i ten Instytut Wyższej Kultury Religijnej. To wszystko miało służyć temu, by utrudnić zbieranie pieniędzy na cele K U L-u od ludności oraz zwiększyć obciążenie kleru i episkopatu kosztami utrzymania tej uczelni. Ważne są w materii męczeństwa księdza Jerzego też dokumenty ministra spraw wewnętrznych, takie jak na przykład określone wszystkie mianem tajne specjalnego znaczenia i tylko jeden pośród tych dokumentów miał określenie tajne. Zarządzenie numer zero zero siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt ministra spraw wewnętrznych z dnia trzydziestego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku w sprawie zapobiegania zagrożeniom porządku i bezpieczeństwa publicznego wywoływanym działalnością hierarchii kościelnej i kleru, z którego wynika, iż komendanci wojewódzcy M O i ich zastępcy do spraw służby bezpieczeństwa obowiązani są informować systematycznie instancje partyjne o zagrożeniu wywołanym działalnością hierarchii kościelnej i kleru. Zaś nadzór powierzam, dalej minister, między innymi dyrektorowi Departamentu czwartego M S W. Następne zarządzenie numer zero zero dwadzieścia jeden łamane przez siedemdziesiąt pięć Ministra Spraw Wewnętrznych z dnia dwudziestego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku w sprawie regulaminu organizacyjnego i zakresu działania Departamentu Czwartego Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Wydziałów Czwartych Komend Wojewódzkich Milicji Obywatelskiej. Do zakresu działania tegoż departamentu należało zabezpieczenie zasad ustrojowych P R L przed antysocjalistyczną działalnością podejmowaną bądź inspirowaną przez hierarchię i kler Kościoła rzymskokatolickiego. Wprawdzie ten departament był zobowiązany do współdziałania z innymi ogniwami administracji państwowej, ale to współdziałanie Departamentu Czwartego M S W z ogniwami administracji państwowej odbywa się w sposób wykluczający ujawnienie form, metod i celów działań operacyjnych Departamentu Czwartego M S W i Wydziałów Czwartych K W M O. Zaś podstawą działania tegoż departamentu były założenia i bieżące wytyczne polityki wyznaniowej partii i rządu, którym Departament Czwarty w systemie działania organizuje i zapewnia dopływ informacji dla kierownictwa Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, kierownictwa partii i rządu. Ważnym, a być może kluczowym tekstem prawnym dla ustalenia podmiotów decyzyjnych także w sprawie uprowadzenia i zabójstwa księdza Jerzego Popiełuszki oraz zabójstw innych kapłanów Kościoła Świętego w Polsce jest najpierw zarządzenie numer zero zero sześćdziesiąt trzy łamane przez siedemdziesiąt sześć Ministra Spraw Wewnętrznych z dnia dwudziestego szóstego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku w sprawie zapobiegania zagrożeniom lub naruszeniom porządku i bezpieczeństwa publicznego wywo-, wywoływanym działalnością hierarchii kościelnej, kleru oraz wyznawców, dające w paragrafie szóstym następujące kompetencje. Dyrektor Departamentu Czwartego M S W określa w zależności od potrzeb zakres i nasilenie stosowania poszczególnych form pracy operacyjnej oraz bieżące kierunki i taktykę działania wydziałów czwartych K W M O równorzędnych. W załączniku do tegoż zarządzenia ministra spraw wewnętrznych z dnia dwudziestego szóstego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku zawarta jest jednak pośród wytycznych w punkcie czwartym następująca regulacja prawna dla tegoż dyrektora czwartego departamentu. I to jest chyba najważniejszy fragment także dla tego zasadniczego pytania. Cytat. Każda akcja podejmowana w celu niedopuszczenia do zagrożenia lub naruszenia porządku i bezpieczeństwa publicznego wywoływanego działalnością hierarchii i kleru wymaga uzgodnień z czynnikami politycznymi. Te wytyczne nie zostały zmienione do dnia zabójstwa księdza Jerzego. I dlatego wprost oczywistą tezą jest, iż w sprawie morderstwa kapelana Solidarności Polskiej albo decyzję o zabójstwie, albo informację o takiej akcji mieli do dyspozycji generał Jaruzelski i generał Kiszczak wraz z plenum K C P Z P R i całym rządem, co tak czy inaczej czyni ich formalnie współodpowiedzialnymi za tę zbrodnię. Tezę tę podbudowują dodatkowo następujące fakty. Po pierwsze, decyzja numer zero trzydzieści jeden ministra spraw wewnętrznych z dnia dwudziestego szóstego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, wprowadzająca stan podwyższonej gotowości do działań sił i środków resortu spraw wewnętrznych, podjęta natychmiast po odezwie prymasa Polski, księdza kardynała Józefa Glempa, z tegoż samego dnia dwudziestego szóstego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, w której ksiądz prymas wzywa do modlitwy, obawiając się zabójstwa dokonanego na księdzu Jerzym. Po drugie, Zarządzenie numer zero zero sześćdziesiąt siedem łamane przez osiemdziesiąt cztery ministra spraw wewnętrznych z dnia trzydziestego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku w sprawie organizacji i zakresu działania Departamentu Czwartego Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, podpisanego przez generała broni Czesława Kiszczaka, który w paragrafie trzecim, punkt czwarty, jeszcze bardziej radykalizuje wytyczne w stosunku do kleru rzymskokatolickiego. Cytat. Departament czwarty organizuje ofensywną pracę operacyjną w odniesieniu do centralnych, kierowniczo-koncepcyjnych ogniw Kościoła rzymskokatolickiego, działaczy i członków stowarzyszeń oraz ugrupowań katolików świeckich, centralnych ogniw rzymskokatolickich kościołów i związków wyznaniowych. Oraz w paragrafie piątym, punkt drugi, podtrzymuje dotychczasowe regulacje, iż współdziałanie Departamentu Czwartego M S W z ogniwami administracji państwowej odbywa się w sposób wykluczający ujawnienie form, metod i celów działań operacyjnych Departamentu Czwartego M S W. Po trzecie, zastanawiającym jest też fakt, dlaczego od pierwszych dni po porwaniu księdza Jerzego, bo daty zabójstwa na razie przynajmniej nie da się do końca określić, o przebiegu wydarzeń w całej Polsce informowani są w tak zwanych informacjach dziennych towarzysze tworzący szczyt partii i zarazem rządu P R L. Jaruzelski, Barcikowski, Messner, Milewski, Porębski, Główczyk, Siwicki, Rakowski i Łopatka, a niektóre informacje dzienne otrzymują także Czyrek, Miśkiewicz, Olszowski, Ratuś, Świrgoń, Żygulski, Woźniak. Pośród tych informacji widnieje jedna o tym, iż na pogrzeb księdza Jerzego zamierza przyjechać delegacja K U L złożona z profesorów i studentów. Niektórzy profesorowie chcą wystąpić w strojach przysługujących członkom Senatu uczelni.
Po czwarte, tajna notatka zawierająca ocenę przebiegu tor- procesu toruńskiego z chyba dziesiątego, niezbyt czytelna data, lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, mówi jednoznacznie o zbrodni na księdzu Jerzym Popiełuszce, którą ta notatka interpretuje z jednej strony jako prowokację polityczną, wymierzoną przeciwko polityce partii i rządu oraz jako poważny cios dla resortu spraw wewnętrznych. Ale z drugiej strony w tej notatce użyte jest pojęcie taktyka, jaką przyjęto w tej sprawie, uczyniła wiarygodną tezę, że resort i władze nie miały z tym nic wspólnego, że w każdym środowisku zdarzają się różne drastyczne zjawiska, które jednak nie mogą stanowić podstawy do daleko idących uogólnień. Śledztwo i przewód sądowy, pisze dalej w tej notatce, wykazały w sposób wiarygodny, że uprowadzenie i zabójstwo księdza Jerzego Popiełuszki było wyłącznym dziełem postawionych przed sądem oraz że nie działali oni z inspiracji bądź w porozumieniu z kimś jeszcze, co starały się wmówić opinii publicznej wrogie nam środki masowego przekazu na Zachodzie i określone środowiska w kraju. Bardzo ważnymi pojęciami w cytowanym tekście są taktyka i postawieni przed sądem. Gdyby partia komunistyczna i rząd P R L-u wraz z, z resortem spraw wewnętrznych nie mieli nic wspólnego z tą, jak sami nazywają, zbrodnią, to zostałyby użyte w tych miejscach inne pojęcia, a mianowicie prawda, a nie taktyka, i sprawcy, którzy złamali prawo, a nie postawieni przed sądem. I proszę sobie wyobrazić, drodzy Państwo, że w żadnym z dokumentów dotychczas odtajnionych nie ma mowy o tym, że reprezentanci czwartego Departamentu złamali prawo P R L-owskie. W związku z tym jest także i, i bardzo ciekawa notatka kwestionująca ewidentne świadectwo zdecydowanej większości Polaków i mecenasów procesu y, o księdzu Jerzym jako męczenniku za wiarę, który nie prowadził pozareligijnej, sprzecznej z prawem działalności.
Oczywiście złamanie prawa przez swoich funkcjonariuszy powinno być przez partię i rząd potępione, o czym jednak nie ma mowy z żadnych z dostępnych mi i dotychczas odtajnionych dokumentów. Jest to, wydaje mi się, koronny dowód na to, że ci panowie, których nazwiska znamy, działali w absolutnym porozumieniu. Zresztą taki był też i stan prawny, który pozwoliłem sobie przytoczyć. Po piąte, generał Kiszczak w swoim projekcie wystąpienia ministra S W na posiedzeniu Biura Politycznego w dniu dwudziestego szóstego drugiego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku przedłożył uwagi i wnioski na tle procesu toruńskiego dla resortu spraw wewnętrznych, rozpoczynając od stwierdzenia, cytat, splot wydarzeń związanych ze śmiercią księdza Jerzego Popiełuszki, a następnie z procesem toruńskim, niesie ze sobą wiele różnorakich, poważnych i ujemnych konsekwencji dla różnych sfer życia społecznego. W końcowym fragmencie tego dokumentu mowa jest o podniesieniu poziomu pracy resortu. W punktach siódmym i ósmym Kiszczak stwierdził: koniecznym także wydaje się dokonanie niezbędnych przedsięwzięć organizacyjnych i pozorowanych, mających na celu zakonspirowanie struktur M S W, a zwłaszcza zapewniających pełniejszą konspirację zasad i metod działań operacyjnych w stosunku do Kościoła. Odpowiednie plany i przedsięwzięcia są w toku przygotowania. W punkcie ósmym generał Kiszczak zauważył: rozpatrzenia wymaga również celowość zalegalizowania przez prokuraturę niektórych środków pracy operacyjnej podejmowanych w stosunku do najbardziej aktywnie działających księży i instancji kościelnych. Trzeba więc, podkreślił Kiszczak, rozwijając odpowiednie działania propagandowe, zmierzać do odmitologizowania Kościoła.
To ukazuje, drodzy Państwo, zasadniczą fałszywość oraz zakłamanie systemu komunistycznego w P R L-u, zresztą istotowo wpisanych w dialektyczne pojęcie prawdy materialistycznej, do której należy kłamstwo. Analogicznie do istoty życia według Marksa, Engelsa i, i Lenina nieprzypadkowo należy śmierć jako negacja bytu w ogóle, co to zabójstwo w tej ideologii wpisuje po prostu w konieczność ewolucji materii ku najdoskonalszej jej postaci społeczeństwa komunistycznego, przeciwko czemu wystąpił nasz bohater narodowy tamtych lat, ksiądz Jerzy, gdy między innymi w Bytomiu w dniu ósmego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku powiedział, co zapisane jest w szyfrogramie numer dziewięćdziesiąt zero dwa, że źródłem sprawiedliwości jest Pan Bóg, pisane małymi literami. Trudno więc mówić o sprawiedliwości tam, gdzie nie ma miejsca dla Boga i Jego przykazań, gdzie Bóg jest eliminowany z życia narodu. Należy w tym miejscu zdać sobie sprawę z nieprawidłowości i krzywdy, jaką czyni się naszemu narodowi zdecydowanie chrześcijańskiemu, gdy urzędowo ateizuje się go, co gorsza za pieniądze wypracowane przez chrześcijan, gdy niszczy się w duszach dzieci i młodzieży wartości chrześcijańskie, które wszczepili im do kolebki rodzice. Musimy nauczyć się odróżniać kłamstwo od prawdy. Nie jest to łatwe w naszych czasach. Koniec cytatu. Podsumowując, należy stwierdzić, iż gruntowna analiza pojęciowa poszczególnych dokumentów sprzed i po zabójstwie księdza Jerzego oraz wydarzeń łącznie z procesem toruńskim pozwala na dość jednoznaczny wniosek, iż w tym zamachu na życie absolutnie niewinnego księdza kapelana Solidarności Polskiej, co potwierdził eklezjalny akt beatyfikacji jego osoby, wzięły aktywny udział bezpośrednio i pośrednio naczelne władze zarówno resortu spraw wewnętrznych, jak też i partii oraz rządu komunistycznego P R L-u, co niestety już ponad trzydzieści lat oczekuje na prawnie sprawiedliwe rozliczenie. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu za poświęconą uwagę.
Punktach, pierwszym formalno-prawnym i drugim merytorycznym, ale w trakcie przygotowań musiałem z przykrością stwierdzić, że realnie możliwe będzie tylko zaprezentowanie tego pierwszego punktu, czyli formalno-prawnego, w świetle badań źródłowych odtajnionej dokumentacji. Błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko przyszedł na świat, działał jako kapłan rzymskokatolicki i poniósł śmierć męczeńską w okresie panowania w naszej ojczyźnie Polsce peerelowskiego komunizmu. Stąd teza jest nadzwyczajnie oczywista i w świetle dokumentów, choćby tych państwową, wrogie kazania i listy pasterskie, nielegalne zgromadzenia, organizowanie ekscesów i tym podobnie. Po trzecie, represjonowanie księży pozytywnych. Zaś główne kierunki represji miały skutkować między innymi zmniejszeniem liczby duchowieństwa i zakonników i zmniejszeniem instytucjonalnych i społeczno-politycznych możliwości oddziaływania hierarchii kościelnej na kler i społeczeństwo. W planie tym nasz ówczesny Katolicki Uniwersytet Lubelski miał ewentualnie utracić obiekty, zatrzymane nominacje, wstrzymać rozbudowę. Wielce czcigodni i szanowni Państwo, umiłowani Państwo studenci, pragnę bardzo serdecznie podziękować wszystkim Państwu z organizacji zakładowej N S Z Z Solidarność Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Jana Pawła drugiego oraz Katedrze Pedagogiki Chrześcijańskiej naszej Alma Mater, zarówno za zorganizowanie tej konferencji, jak też i za przygotowanie całego bogatego programu odwiedzin relikwii błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki w progach naszego uniwersytetu, niezwykłej postaci człowieka, kapłana Chrystusowego, studenta K U L-u, kapelana Solidarności Polskiej i męczennika systemu komunistycznego w P R L-u, za wierność Bogu objawionemu w Jezusie Chrystusie i Kościołowi Świętemu oraz narodowi i Ojczyźnie Polsce. Powstaje pytanie, czy słusznie nazwano księdza Jerzego męczennikiem totalitarnego systemu marksistowsko-leninowskiego?
Uzasadnienie pozytywnej odpowiedzi na to pytanie pragnę przeprowadzić w tych ramach czasowych, wprawdzie w zaplanowanych przeze mnie dwóch punktach, które mamy obecnie do dyspozycji, niemożliwa do zakwestionowania. Przywołajmy jednak kilka ważniejszych dokumentów. Plan R Urzędu do Spraw Wyznań z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku, to znaczy plan represyjny, względnie plan represji kleru rzymskokatolickiego. W planie tym represje powinny w zasadzie być stosowane za, między innymi, po pierwsze, naruszanie przez władze kościelne i kler dekretu o organizowaniu i obsadzaniu stanowisk kościelnych. Po drugie, za działalność i propagandę anty